Siema, z tej strony Michael. Zapraszam Was na kolejny odcinek z Fim Speedway Grand Prix 15. Przed nami Grand Prix Polski w Gorzowie na stadionie imienia Edwarda Jancarza. No i zaraz przejdziemy już sobie do zawodów, ale najpierw chciałbym powiedzieć, że ta seria do końca będzie już publikowana co tydzień, bo chciałbym ją skończyć przed początkiem nowego sezonu, więc wraz z końcem marca skończy się ta seria. No i w pierwszym biegu wygrywa Bartosz Zmarzlik, w drugim Max Fricke, a teraz przechodzimy do biegu trzeciego. Będziemy tutaj startować z pola pierwszego. No i w tym biegu pewnie wygrywa Anders Thomsen, nie mogliśmy go dogonić. My przyjeżdżamy na drugim miejscu, trzeci Jack Holder, bez punktów Robert Lambert. W czwartym biegu wygrywa Tai Woffinden, a my już będziemy teraz sobie przewijać od razu do naszych startów, nie będziemy patrzeć na wyniki każdego biegu.
Udało się tutaj jeszcze dojechać do rywali, ale niestety zdobywamy tylko jeden punkt. 2 Fredrik Lindgren, 3 Mikkel Michelsen. Bez punktów w tym biegu był Martin Vaculik. A teraz przechodzimy do biegu 12, który kończy trzecią serię startów i będziemy startować w kasku białym. No i ten bieg również bez większej historii. Wygrywa dzika karta, my przywozimy 2 punkty, 1 Tai Woffinden, ostatni Dan Bewley.
Wygrywamy w biegu 15, jest to nasza pierwsza trójka w tych zawodach. Trochę musieliśmy tutaj powalczyć z Pawłem Przedpełskim. Tym razem wygrywa Bartosz Zmarzlik, my przyjeżdżamy na drugiej pozycji, ale trzeba było się tutaj przebić na tą drugą z czwartej po pierwszym okrążeniu, więc i tak było dobrze. Trzeci Maciej Janowski, bez punktów Max Fricke. Przechodzimy teraz do półfinałów i z pierwszego półfinału awansuje Tai Woffinden i Anders Thomsen, odpada Bartosz Zmarzlik i Jason Doyle. A teraz półfinał drugi, mam tutaj do wyboru tylko dwa pola i wezmę pierwsze.
No i razem z Maćkiem Janowskim meldujemy się w finale. Niestety tutaj już żadnego wyboru nie mam, muszę jechać z pola trzeciego. No i zwycięzcą Grand Prix w Gorzowie zostaje Tai Woffinden, prowadził w tym biegu od początku do końca. My przyjeżdżamy na drugiej pozycji, trzeci Anders Thomsen, poza podium niestety Maciej Janowski.
No i w klasyfikacji generalnej powiększamy swoją przewagę nad Jackiem Holderem do 25 punktów. W tym materiale to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału. Za tydzień kolejny odcinek z tej serii Grand Prix Słowenii w Krsko. Serdecznie zapraszam. A teraz będę się już z Wami żegnał. Trzymajcie się, cześć.